Mamy dzisiaj, w tych czasach, które przeżywamy, ogromny problem. Dlatego, że na naszych oczach dzieje się wielki grzech przeciwko Duchowi Świętemu. Ten grzech, o którym Jezus powiedział, że on nie może być odpuszczony. Trudna sprawa, bo my mamy głębokie przekonanie o miłosierdziu Pana Boga, że jeśli będziemy żałować, przepraszać Pana Boga i to będzie szczere, będziemy się chcieli poprawić, to grzechy będą nam odpuszczone i tak rzeczywiście jest. A tu nagle pojawia się jakiś rodzaj grzechu, o którym Pan Jezus mówi, że nie będzie przebaczony. Dlaczego nie będzie przebaczony? Dlatego, że ktoś, kto popełnia grzech przeciwko Duchowi Świętemu, nie potrafi żałować, nie potrafi za niego przeprosić, dlatego, że u niego w duszy, w sercu, w sumieniu wszystko zostało już tak mocno pomieszane, że nie potrafi odróżnić dobra od zła. I mamy dzisiaj bardzo potężnych ludzi wśród wyznawców Jezusa Chrystusa i już nie tylko niekoniecznie w Kościele katolickim, i również bardzo potężnych ludzi, gdy chodzi o rządy tego świata, którzy zaczęli nazywać zło dobrem i w imię tego dobra zabijają, torturują, poniżają, gwałcą i jeszcze obiecują sobie za to nagrodę niebieską, podczas gdy całe dobro, które my mamy w swoim sercu, ośmielili się nazwać złem, że to nas trzeba pokonać w imię Bożego zwycięstwa. Pytanie, czy taki człowiek może jeszcze uzyskać przebaczenie Chrystusowe? A odbiegając od nich, bo po co mamy się zajmować wielkimi tego świata? Pan Jezus przez usta świętego Pawła kazał się modlić za rządzących o pomyślność dla nas pod ich rządami. Więc wróćmy może do naszego podwórka. Jak mocno my musimy zadbać o to, żeby nam się dobro ze złem nie pomieszało. Higiena sumienia, rachunek sumienia, regularna spowiedź. Uczyć się na co dzień żałować i przepraszać Pana Boga za to wszystko, co mogło być niezgodne z Jego wolą, co mogło być niezgodne z wymogiem miłości. Miłość jest najpiękniejszym charyzmatem danym od Ducha Świętego. I to jest ten charyzmat, który jest dla wszystkich. O inne charyzmaty możemy się kłócić, bo jedni mają dar języków, inni nie mają. Inni mają dar spoczynku, inni nie mają. Inni mają to, inni mają tamto. A o ten jeden dar nie musimy się kłócić, bo wszyscy mamy jednakowy i jest największy.